On odszedł. Powiedziałem powoli i smutno, a odgłos strzału rozbrzmiewał mi w czaszce. Jensen potrząsnęła głową, jakby starając się o tym nie myśleć. Musimy się stąd wydostać, powiedziała. W przeciwnym razie do niego dołączymy. Nie mamy żywności, nie mamy zagwarantowanego dostępu do wody, leków. Nasze szanse są żenujące. Westchnąłem. Poczułem ucisk w żołądku. Byłem tak głodny, że aż bolało. W brzuchu pojawił się tępy ból, który stale przypominał mi, że zbyt długo nie jadłem posiłku. Wiedziałem, że bez jedzenia można przeżyć co najmniej kilka tygodni, zwłaszcza jeśli człowiek miał trochę tkanki tłuszczowej i mięśni, zanim nastał głód. A jednak, gdy przeszliśmy dziesiątki mil pod ziemią w tych jaskiniach, ta optymistyczna prognoza kilku tygodni do śmierci głodowej znacznie się zawęziła. Równie źle, a może nawet gorzej, skończyła mi się amunicja. Sięgnąłem do kieszeni po więcej śrutu do strzelby. Naliczyłem siedemnaście naboi. Postanowiłem zostawić sobie jeden na wypadek, gdybym miał stawić czoła jakiejś strasznej, powolnej śmierci i potrzebowałbym zrobić to samo, co mój przyjaciel. Oznaczało to, że gdybyśmy zostali nieuchronnie zaatakowani, miałbym do oddania tylko szesnaście strzałów. Te problemy krążyły wokół mojej głowy w kółko, gdy szliśmy przed siebie. Jensen niewiele mówiła. Jej oddech był ciężki, a jej postawa wyglądała na znacznie bardziej przygarbioną niż u temperamentnej, pewnej siebie kobiety, którą poznałem po raz pierwszy. Wydawało mi się, że straciła nadzieję. Próbowałem ją pocieszyć. Muszą być dziesiątki wyjść w tym miejscu, powiedziałem. Pomyśl o tym. Te białe, humanoidalne mutanty, strażnicy, karmią te wielkie czerwone bestie, które nazywają śmierciożercami, prawda? Przynajmniej czasami je karmią. Mam przeczucie, że te pajęczaki mogłyby z łatwością polować same. Są ewidentnie na szczycie łańcucha pokarmowego. Być może strażnicy nie chcą ich wypuszczać. Pieprzysz głupoty! Przerwała mi Jensen. Co z tymi wejściami? Widzieliśmy póki co tylko jedno, te, z którego przybyliśmy. Aha, racja. Potwierdziłem. Strażnicy muszą dostarczać mięso z wielu obszarów. Nie miałoby sensu, gdyby mieli tylko jeden otwór, ten, którym weszliśmy, a potem przechodzili setki mil pod ziemią. Prawdopodobnie próbują nakarmić śmierciożerców również w innych odcinkach tuneli, więc muszą skądś wychodzić i polować, kraść żywność lub cokolwiek innego, a potem przynosić ją z powrotem. Więc mówisz, że jeśli znajdziemy jednego białasa i pójdziemy za nim, to może...
Zaczęła Jensen, ale jej słowa szybko urwały się, gdy za nami rozległ się krzyk. Obróciłem się, podnosząc już załadowaną broń i odbezpieczając ją. W tym momencie smukła, czarna strzelba Benelli wydawała się przedłużeniem mojego ciała. Aż skończyłyby mi się naboje, a ona stałaby się po prostu drogim metalowym kijem. Jensen zareagowała równie szybko jak ja, włączając światło L E D. Białe światło rozbłysło, oślepiając mnie na chwilę. W porównaniu do matowego, fioletowego światła grzyba, który wyrastał na bokach i ścianach tuneli, wyglądało to jak samo słońce. Ogromna, czerwona plama zniknęła w korytarzu za nami, a jej złowieszczy krzyk przypominał gwizdek parowy, który cichł z każdą chwilą. Rozejrzałem się wokół w poszukiwaniu kolejnych oznak, że ktoś nas śledzi, ale za nami nic nie było widać. Szliśmy dalej, aż główny tunel się skończył, rozdzielając się na lewy i prawy korytarz. Oba tej samej wielkości i bez żadnych wskazówek, który wybrać. W tym momencie straciłem już wszelką nadzieję na ponowne zobaczenie porwanego chłopca. Nie byłem nawet pewien, czy sami przeżyjemy. Poszliśmy w lewo, a dalej tunel znów się rozgałęział. Znów poszliśmy w lewo i w końcu poczułem coś nowego. Pieczone mięso. Mój żołądek natychmiast zaczął się przewracać i boleć, gdy zapach unosił się w powietrzu. Czuję jedzenie! Powiedziałem cicho, starając się ukryć podekscytowanie w głosie. Jedzenie, mięso, dzięki Bogu! Szliśmy obok siebie, w tym momencie przyspieszając. Nawet oczy Jensen zabłysły. Jestem taka głodna, że zjadłabym jednego z tych pajęczaków. Powiedziała. Założę się, że smakują jak kurczak. Wyglądają bardziej jak homary. Odrzekłem. Ładne i czerwone z grubą skorupą. Założę się, że gdyby ugotować się żywcem i dodać trochę roztopionego masła. Nagle zobaczyłem, że tunel jest zablokowany przez śmierciożercę. Instynktownie podskoczyłem i podniosłem broń, niemal strzelając prosto w niego. Wtedy zobaczyłem, że ma kulę w środku klatki piersiowej. Wyglądał na martwego, leżał na plecach z ciemnoczerwonymi oczami wpatrzonymi w sufit. Jego rozgałęzione, owadzie nogi były zwinięte w żałosny sposób, jak wysuszony pająk domowy. Co do cholery? Zapytała Jensen, a jej wyraz twarzy zmienił się w konsternację. Kto go zastrzelił? Ty? Wzruszyłem ramionami. To musiał być ktoś z naszych. Zaproponowałem. Być może, gdy ostatni raz wyszedł na powierzchnię, jeden z nas go postrzelił, ten uciekł, a potem dotarł tutaj. Zdechł z powodu utraty krwi, niewydolności narządów czy czegokolwiek innego. To moje przypuszczenie. Jensen uklęknęła obok zwłok śmierciożercy, odsuwając na bok jedną z jego sztywnych nóg, aby zbliżyć się do otwartej paszczy pełnej setek ostrych zębów. Widziałem, jak szukała czegoś w kieszeni. E, wiesz co? Muszę się załatwić.
Skłamałem, teraz naprawdę ciekawy, jaki plan knuje Jensen. Od czasu, kiedy ją poznałem, czułem, że jej obecność tutaj oznacza coś więcej niż tylko policjantkę stanową, która chce się włóczyć za dziwnymi humanoidami. Poszedłem tunelem i kiedy zaczął skręcać, udawałem, że podchodzę do ściany i zaczynam oddawać mocz. Ale obserwowałem kobietę. Sięgnęła do wewnętrznej kieszeni płaszcza i wyjęła przeźroczystą szklaną fiolkę z czarną zakrętką. Klęcząc przed pajęczakiem, zobaczyłem, jak zanurzyła fiolkę w jego pysku, prawdopodobnie po to, by zebrać trochę krwawej śliny, a następnie zakręciła probówkę. Zacząłem iść z powrotem, a ona szybko schowała ją do kieszeni płaszcza. Jensen szybko cofnęła się o kilka kroków od potwora, zmieniając wyraz twarzy na blady, obojętny wygląd, który nosiła od kilku dni. Ale prawdziwa Jensen była tam pod spodem. Widziałem to i coś knuła. Zastanawiałem się, czy nie poruszyć tego, co widziałem, czy nie skonfrontować się z nią bezpośrednio, ale zdecydowałem się tego nie robić. Zdecydowałem się poczekać, aż nadejdzie odpowiedni czas, ale na razie ważniejsze wydawało się przetrwanie. Zostawiliśmy śmierciożercę za sobą i zaczęliśmy iść tunelem w kierunku pysznego zapachu pieczonego mięsa, który stał się teraz znacznie silniejszy. Przed sobą zobaczyłem promień światła wpadający do jaskini. Moje serce wzrosło. To było prawdziwe słońce, a to oznaczało tylko jedno – wyjście. Już miałem pobiec przodem, kiedy usłyszałem, jak Jensen odbezpiecza broń, przeładowuje i szepcze trzy słowa. Nie ruszaj się! Była zaledwie kilka stóp za mną. Wciąż miałem strzelbę przewieszoną przez ramię i patrzyłem przed siebie, z dala od niej. Była w cholernie lepszej pozycji. Wiedziałem, że najprawdopodobniej jestem skazany na zagładę i umrę właśnie tutaj, na dnie jaskini, tak aby moja rodzina nie dowiedziała się, co się ze mną stało. Weź strzelbę i powoli upuść ją na podłogę, powiedziała. Jeden gwałtowny ruch i zastrzelę cię. Zrobiłem, o co prosiła. Ha, no proszę. Widziałem twoją minę, kiedy po raz pierwszy zobaczyłaś śmierciożercę przy wejściu do jaskini i nie wyglądałaś na ani trochę zaskoczoną. Zadam ci więc tylko jedno pytanie. Czy widziałaś je już wcześniej? Tak, widziałam, powiedziała cicho. Cóż, ja też. Około pół roku wcześniej byłem sam w mojej chatce z bali. Zaparzyłem cały dzbanek kawy, wyczyściłem i naoliwiłem broń i postanowiłem pójść postrzelać. Po zalaniu ogromnego termosu wrzącą kawą sięgnąłem po mojego Winchestera trzydzieści trzy, piękny pistolet z polerowaną orzechową kolbą. Wyszedłem na zewnątrz, ustawiając cele do strzelania. Podszedłem na wysypisko. Zabrałem stary klimatyzator i metalową pokrywę z kosza na śmieci i ustawiłem je w różnych odległościach.
Ponieważ było lato, powietrze pachniało świeżością. Nadeszła noc, bez zanieczyszczeń i chmur, wszystkie gwiazdy na niebie zdawały się promieniować jasnym, czystym światłem. Po oddaniu strzałów słyszałem brzęk metalu, gdy pociski łączyły się z jednymi z moich celów. Coś jednak było nie tak. Z pobliskiego lasu zaczęły dobiegać krzyki i wrzaski. Nikt nie mieszkał w pobliżu, więc natychmiast przeszedłem w stan najwyższej gotowości. Przez kilka sekund próbowałem przekonać sam siebie, że to tylko lis lub zabłąkany kłusownik. To jednak wydawało się znacznie głośniejsze i niemal syntetyczne. Przeładowałem pistolet, włożyłem dodatkowy magazynek do kieszeni i zacząłem podążać za dźwiękami. Potem usłyszałem strzał, potem dwa i krzyki stały się głośniejsze. Pobiegłem przed siebie, omijając korzenie i skały, poruszając się pomiędzy drzewami rosnącymi gęsto w tej części lasu. Owady w większości ucichły po wystrzałach, a dzicz nabrała teraz niesamowitego, cichego charakteru, jakby wszystko w lasach nasłuchiwało, co stanie się dalej. A potem dostrzegłem ich. Dwóch mężczyzn i czerwoną, pająkopodobną bestię, która miała ponad osiem stóp wzrostu. Mężczyźni wyglądali na przerażonych i z pewnością nie mieli żadnych umiejętności strzeleckich. Wyglądało na to, że łowczy opróżnili magazynki, ale ja zobaczyłem tylko kilka małych smug krwi na stworzeniu, mianowicie z płytkich rowków biegnących przez bok klatki piersiowej i nad jednym z jego ramion. Ruszyło do przodu wściekle i użyło ostrych jak brzytwa pazurów, aby poderżnąć gardło najbliższemu mężczyźnie. Następnie przeszło dalej. Biegłem tak szybko, jak tylko mogłem, próbując znaleźć się w zasięgu i uratować życie faceta. Z przerażeniem obserwowałem, jak bestia szarpnęła głową do przodu i wgryzła się w mężczyznę. Krzyknąłem, aby odwrócić jej uwagę, rozglądając się po terenie i otwierając ogień. Trafiłem czerwone stworzenie kilka razy w głowę, dokładnie pomiędzy jego ciemne, wpatrujące się oczy, a po kilku sekundach krzyku padło. Pobiegłem do przodu, do rannego i potrząsałem nim. Co to było? Zapytałem. Kim jesteś? Co tu robiliście? Pokręcił powoli głową, jakby próbując samemu się zorientować, co się dzieje, po czym spojrzał na mnie. Nazywam się Konstantyn, powiedział z mocnym akcentem. Jestem agentem F S B, agentem mojego rodzinnego kraju, Rosji. Normalnie bym ci tego nie powiedział, ale umieram. To stworzenie. Wskazał na ogromne czerwone ciało leżące martwo na ziemi. Ma w sobie bakterię, która ma ogromny potencjał jako biologiczny środek bojowy. Może wywołać wstrząs septyczny u każdego człowieka, a większość antybiotyków na nią nie działa. Jedna milionowa kropli z tego stworzenia może zabić człowieka, a po sekcji zwłok będzie to wyglądać jak infekcja bakteryjna, na którą może zachorować każdy.
Rozumiem, powiedziałem i wpakowałem mu kulę w głowę. Następnie pochowałem dwóch rosyjskich agentów i czerwonego stwora w jednym zbiorowym grobie. Miękka gleba Alaski szybko ich wszystkich strawiła. Stwierdziłem, że nikt nie zdobędzie dostępu do broni biologicznej pochodzącej od tych stworzeń, dopóki żyje. Nie, jeśli mogę temu zapobiec. Opowiedziałem to wszystko Jensen, jeśli takie było jej prawdziwe imię, próbując zdobyć jak najwięcej czasu. Moją jedyną nadzieją był jakiś deus ex machina, jakiś przypadkowy wybawiciel, który będzie w stanie ją powstrzymać, ponieważ w głębi serca wiedziałem, że nie pozwoli mi żyć. Tak samo jak rosyjscy agenci F S B, gdyby udało im się zabić śmierciożercę. Jensen zbladła, jej twarz przybrała głęboki grymas, a potem skinęła głową. A więc Rosjanie w jakiś sposób usłyszeli o pajęczarzach, powiedziała pod nosem. A teraz chcą pobrać próbki, tak jak my. Z jaką agencją tak naprawdę współpracujesz? Zapytałem. Już wiem, że nie jesteś policjantką. Jestem C I A, powiedziała szeroko się uśmiechając. Naprawdę źle się z tym czuję, ale rozkazy to rozkazy. Powiedziano mi wyraźnie, że żaden świadek nie może przeżyć. C I A chce wziąć kilka śmierciożerców żywych i sprawdzić, czy nie można ich wykorzystać jako broni biologicznej. Jeśli zostaną wypuszczone na przykład w kraju wroga, ale na razie wystarczy sama niezwykle potężna bakteria. Żegnam i przepraszam. Zamknąłem oczy, oddychając szybko. Mój czas się skończył. Wiedziałem, że teraz umrę postrzelony w plecy, jak zwykły przestępca. Ale żaden strzał nie padł. Zamiast tego usłyszałem zaskoczony jęk bólu, a potem rozległ się okropny, bulgoczący i plujący dźwięk. Powoli odwróciłem głowę, zastanawiając się, czy to jakiś podstęp. I wtedy to zobaczyłem. Jensen stała tam z poderżniętym gardłem, a z przodu jej ubrania ściekała fontanna krwi. Jej oczy wyglądały na zdumione i zaskoczone, jakby właśnie zobaczyła największą magiczną sztuczkę na świecie. A potem upadła, a jej ciało wylądowało ciężko na kamiennej podłodze tunelu. Za nią zobaczyłem Ace'a, trzymającego mocno swój zakrwawiony, składany nóż w drżącej dłoni. Jego druga ręka była czarna i martwa, a palce były dziwnie wykręcone. O, cholera, o mój Boże, Ace! Krzyknąłem w szoku i błogości. Myślałem, że nie żyjesz. Wkrótce. Wycharczał, opadając na ciało Jensen. Podbiegłem do niego, zapach gnijącego mięsa z jego ramienia pokrywał całą okolicę, ale byłem tak szczęśliwy, że chciałem go wyściskać. Jak? Zapytałem go. Spojrzał na mnie łzawiącymi i nieprzytomnymi oczami, po czym zwymiotował strumieniem rozwodnionej krwi. Padło na rękę Jensen. Ja zostałem zaatakowany.
Powiedział Ace. Ten jeden pocisk. Musiałem użyć go, żeby zastrzelić bydlaka, który próbował mnie zaatakować zaraz po tym, jak wy odeszliście. A potem ktoś zaczął gotować i poczułem zapach mięsa. Powoli ruszyłem w kierunku zapachu i znalazłem jednego z tych białych mutantów piekącego jelenia na ogniu. Miał zapasy jedzenia w jednej z jaskini. Grzyby, paprocie, mięso, orzechy. Było tego mnóstwo. Schowałem się za stertą skór jelenich, jedząc tyle, ile mogłem, czekając na śmierć, popijając trochę wody, która spływała z sufitu. A potem usłyszałem ciebie i Jensen w pobliżu. Wasze głosy rozbrzmiewały echem. Ostraszyłeś białego mutanta, strażnika, który gotował. Słyszałem wyznanie Jensen i... i zabiłem ją. Wskazał na swoje ramię. Czarna i fioletowa zgnilizna rozprzestrzeniła się poza jego ramię i zaczęła wżerać się w klatkę piersiową. Już prawie po mnie. Czuję to. Pomożesz mi? Zastrzelisz mnie, żebym nie musiał cierpieć? Skinąłem głową, wrzucając pocisk do komnaty. Ace spojrzał na mnie, jego oczy zaszły łzami, a twarz odzwierciedlała smutek i niepewność głęboko w nim. Wszystkim opowiem o twojej odwadze, stary przyjacielu. Powiedziałem, celując bronią w jego czoło i naciskając spust. Rozlała się krew i flaki, a potem zostałem sam. Zabrałem Jensen całą amunicję i broń, co dało mi dziewiętnaście naboi do Rugera. A potem zacząłem iść w stronę światła słonecznego, które wciąż widziałem przepływającego przez korytarz. Przeszedłem dalej i zobaczyłem to, o czym mówił Ace. Jeleń pieczony nad dogasającym ogniem, stos jadalnych grzybów na skórze jelenia w kącie, stos pędów paproci obok i różnorodne jadalne zioła z lasu po drugiej stronie. Z przerażającym rozczarowaniem zobaczyłem, że światło pochodziło z małego otworu w suficie, przez który mógł wydostawać się dym z ognia. Nie było sposobu, aby się tamtędy wydostać. Otwór wydawał się za mały. Ale to wciąż dawało mi nadzieję. Oznaczało, że nie znajdowałem się tysiące stóp pod ziemią i że prawdziwe wyjście mogło być tuż za rogiem. Gdyby tylko nie było tak wielu rozgałęzionych jaskiń, w których można by się zgubić, pomyślałem. Najadłem się, a potem wziąłem jelenią skórę i zacząłem pakować tyle jedzenia, ile mogłem unieść. To był niewątpliwie najlepszy posiłek w moim życiu. Po tak długim głodowaniu w ciemnościach nawet najbardziej pozbawione smaku jedzenie wydawało się ambrozją. Przywiązałem skórę jelenia do długiego kija, jak włóczęga, i trzymając go na ramieniu, sam odszedłem. Wędrowałem tygodniami, oszczędzając jedzenie jak tylko mogłem. Znalazłem inną kuchnię, w której przez drugi tydzień strażnicy przechowywali żywność, w tym mięso łosia i więcej suszonych grzybów, i zabrałem co się dało. Przez jaskinię okresowo przepływały zimne górskie potoki, dając mi wodę do picia.
A jednak nie znalazłem wyjścia i chociaż dostrzegałem za sobą przebłyski białych rąk lub czerwonych odnóży, wróg wydawał się szczęśliwy, mogąc po prostu mnie prześladować i patrzeć na moją niedolę. Dopóki nie zbliżyłem się do wyjścia, właśnie tak było. A te pojawiło się nagle, w postaci ogromnego, łukowatego przejścia przed załomem jaskini. Ponieważ była noc, w pierwszej chwili nawet nie zdałem sobie z tego sprawy, co zobaczyłem. Ale światło księżyca tak bardzo różniło się od matowego, fioletowego światła pleśni, że z ekstazą uświadomiłem sobie, że muszę być już blisko końca tej wiecznej jaskini. Zacząłem biec i właśnie wtedy rozpętała się zasadzka. Przybyli zewsząd, strażnicy w grubych brązowych szatach i błyskach czerwieni pajęczarzy otaczających mnie. Śmierciożercy pluli i syczeli, podczas gdy strażnicy bełkotali w swoim dziwnym, piskliwym języku. Opuściłem resztę jedzenia na ziemię, widząc jak wysypuje się na podłogę w zwolnionym tempie, gdy moja adrenalina wzrosła, a potem w mgnieniu oka miałem Rugera w dłoni. Pobiegłem w stronę drzwi, opróżniając wszystkie sześć nabojów w najbliższych śmierciożerców. Celowałem w ich ciemnoczerwone oczy. Technika, która sprawdziła się w poprzednich bitwach. Próbowałem zatkać tunel trupami najbliższych, ale mniejsi z tyłu wili się i przeciskali obok powykręcanych, krwawiących ciał swojego rodzeństwa. Byłem już prawie przy wyjściu. W tym momencie poczułem świeże powietrze, ale poczułem też ręce chwytające mnie od tyłu. Chwyciwszy Rugera, zacząłem uderzać pistoletem we wszystko, co było w pobliżu, aż w końcu po kilku sekundach poczułem, jak ręce się rozluźniają. Jeden z nich chwycił pistolet i upadł on na podłogę. Nie miałem czasu, żeby go zgarnąć. Teraz miałem śmierciożerców po obu stronach, a one poruszały się jak rozmazane. Ich nogi ślizgały się do przodu, a ciała skręcały z boku na bok w głodnym oczekiwaniu. Ich paszcze szeroko się otworzyły, a pazury zaczęły smagać powietrze, gdy chwyciłem strzelbę, otwierając ogień. Pierwszemu odstrzeliłem rękę. Wrzasnął, patrząc w dół, gdy z kikuta wypłynęła krew, po czym zaczął się cofać, powalając pajęczarza za sobą. Drugi skoczył prosto na mnie, jego wielka paszcza była szeroko otwarta. Widziałem jego gładkie, mokre gardło. Zacząłem strzelać na oślep, trafiając trzy lub cztery razy w otwartą paszczę. Upadł na ziemię kilka cali ode mnie i usłyszałem kliknięcie, gdy w strzelbie skończyła się amunicja. Biegnąc, włożyłem ostatnie naboje do broni, strzelając za siebie i trafiając kilku, którzy chcieli mnie zabić. Sięgnąłem do kieszeni i zdałem sobie sprawę, że zostały mi tylko dwa naboje. Zobaczyłem te stworzenia wchodzące przez kamienne przejście i po zatrzaśnięciu ostatnich pocisków broni ustrzeliłem dużego śmierciożercę na progu. Upadł bezszelestnie, blokując przejście za nim, a ja pobiegłem dalej.
Biegłem przez czas, który wydawał się godzinami, aż zobaczyłem przed sobą mały kłąb dymu. Znalazłem wioskę Eskimosów na wybrzeżu. Drzwi otworzyła starsza kobieta w małej chacie. Ktoś w miasteczku miał prowizoryczny radiotelefon, którego użyli, aby wezwać pomoc i mnie ewakuować. Kiedy wróciłem do cywilizacji i zobaczyłem siebie w lustrze, byłem przerażony. Schudłem wiele kilogramów i wyglądałem na kruchego. Moje kości policzkowe były ostre i kanciaste. Moje nawiedzone oczy zapadnięte głęboko w szkieletowej twarzy. Mogłem policzyć każde żebro na mojej klatce piersiowej, a moje nogi wyglądały jak patyki pokryte skórą. Ale co ważniejsze, nie opowiedziałem całej historii mojemu szefowi ani nikomu innemu. Nie było mnie wiele tygodni i przeważnie mówiłem, że zgubiłem się w tunelach, szukając zaginionego chłopca, co było w pewnym stopniu prawdą. Nie powiedziałem im jednak o śmierciożercach, ani o odważnych czynach Ace'a, które uratowały mi życie. To była historia, którą zachowałem dla siebie, aż do teraz.